Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam bardzo prosty przepis. To tylko tak wygląda, że to jest tego tak dużo i znaczy jest dużo, ale robota jest bardzo prosta. I dzisiaj pokażę mufinki takie keto, typowe keto, ale jak je zrobicie, posmakujecie, w ogóle nie będziecie czuć różnicy, czy to są pszenne, czy to są właśnie te keto. I co do tego będzie potrzeba? Już sobie zważyłam tutaj erytrytol, może być też cukier, no ale erytrytol mam tutaj. Mąka kokosowa, jajka, tutaj mam proszek do pieczenia, sól, aromat, u mnie akurat jest pomarańczowy aromat, ale może być cytrynowy, jaki tam chcecie, śmietankowy, olej i woda. Woda jest opcjonalnie, to zobaczymy, zależy od tego, jak będzie gęste ciasto, to wtedy będziemy dodawać albo nie. No i wiadomo, miska, trzepaczka, tutaj taka, jak to nazwać, taki pędzelek, no i blacha do mufinek. I w tym momencie już rozgrzewam piekarnik na 180 stopni, ponieważ samo zrobienie tych mufinek, tego ciasta, to będzie normalnie błyskawiczne. No to zaczynamy. Zaczynamy od jajek, ale zapomniałam wziąć sobie szklankę jeszcze. Bo ja zawsze najpierw jajka do szklanki, dopiero później do <laughs> pojemnika, żeby nie mieć przykrej niespodzianki. Więc 3 jajka. Oj. Dosłownie szczypta soli w tej chwili, czyli ja takie dosłownie pyci pyci. I od razu sobie wezmę proszek do pieczenia. Ja kupuję takie duże, taniej wychodzi. Na Allegro kupiłam i mam na bardzo, bardzo długo. I ma być płaska łyżeczka. Zresztą to, ile potrzeba tego wszystkiego, to będzie podane w opisie, tak jak zawsze. Teraz do tego dajemy olej. Olej może być też oliwa z oliwek. I ja już sobie tak wstępnie to wymieszam. Później będzie łatwiej. Żeby rozbić te jajka. Ok. Resztę płynnego, czyli zapach. O, trzeba kupić, bo już się kończy. Zostało tylko na jeden raz. I teraz i mąkę, i erytrytol razem i bierzemy się za mieszanie. I teraz zależnie od tego, jak wymieszam, jaka będzie gęstość, to będę patrzyła, czy trzeba dodać do tego wodę, czy nie trzeba dodawać. Zobaczcie, jak to jest, dłużej trzeba przygotować, poważyć to, ile tych składników potrzeba, niż cała reszta. No i wiadomo, jak się piecze jeszcze, bo będziemy piec mniej więcej 20-25 minut, to zależy od waszego piekarnika.
Jest taka konsystencja, więc ja ociupinkę wody daję. Tutaj jest tak, że trzeba dać mniej więcej między 20 a 40 wody, ale to znaczy nie trzeba, to zależy od konsystencji. Więc ja ociupinkę tylko dodaję wody. I starczy. Teraz tutaj mam takie na mufinki, takie coś. Takie, nie wiem jak to nazwać. Foremki, o. <laughs> I te foremki muszę zrobić olejem lub jakimś innym tłuszczem, który chcecie. Żeby nie przywierały. Dzisiaj pokazuję Wam takie totalnie podstawowe te mufinki. Może innym razem jakieś troszeczkę inne zrobimy z jakimiś dodatkami. I teraz tylko nałożyć. Ja będę dzielić po prostu na 6. Ok, nałożone, więc teraz wkładam do piekarnika, przypominam, 180 stopni na mniej więcej 20-25 minut. I tak wyglądają gotowe mufinki po 25 minutach. Przepyszne. Także radzę Wam naprawdę zrobić te mufinki, bo są szybkie i bardzo proste. I przepyszne. Smacznego!